Hej, mam na imię Kasia, jestem w klubie od listopada ubiegłego roku. Moja przygoda z Urzekającą zaczęła się w momencie, kiedy postanowiłam mocniej popracować nad swoim życiem. Szukałam odpowiedniego kierownika duchowego, chciałam znaleźć przyjaciółkę, która mnie zrozumie i wesprze modlitwą. I wtedy pojawiła się Urzekająca, która sprostała moim pragnieniom w stu procentach. Dzięki krótkim wyzwaniom, które zawarte są codziennie w lekcjach, mogę bardziej kontrolować swoje życie i starać się piękniej żyć. Na przykład kurs Fundament pokazał mi, jak wielka odpowiedzialność spoczywa na córce Króla Królów. Ksiądz Dominik w kursie o Maryi ukazuje niesamowitość Matki Bożej. Dzięki uporządkowanej Urzekającej stałam się bardziej zorganizowana, planuję swój dzień i wykorzystuję sekretne minuty. Natomiast obecnie staram się większą wagę przykładać do swojej diety oraz korzystając z rad Prymasa Tysiąclecia walczę o nowy styl kobiecości. Bardzo dziękuję za niewyczerpalne bogactwo, jakim jest Urzekająca. Pozdrawiam.